Siemanko koledzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Znowu dzisiaj wam nagram troszeczkę targu. Dzisiaj mamy deszczową strasznie pogodę, więc pewnie będzie mało ludzi, ale coś może uda się nagrać. Także do zaraz. Szaliki. Sztuka ile u pana? Te, sztuka ile u pana te gołąbki tutaj?
Co? Gołębi?
No te. To są pocztowe, tak? O te.
To pocztowe? Pocztowe dziesięć złotych.
Ile? Aha, sztuka.
To, je, to jest jeden pocztowy.
Aha.
A nie, i te, i młode.
No młode właśnie, no no.
No.
No a, a króliczki po ile?
Co?
A króliki?
Króliki to tutaj, te króliki to sto dwadzieścia złotych samica z małymi.
Aha. Dobra, dziękuję. Sztuka u pana ile te jasne? Te?
pięćdziesiąt złotych para.
Aha. A ten, a wyszwanc ten po ile?
Po dwadzieścia złotych.
Ten czerwony. A jest tylko jeden wyszwanc, tak?
Jeden.
Aha. A szaliki te po ile?
Samczyk, gliniak trzydzieści i boczka trzydzieści.
Mhm. Dobra, dziękuję. Zamojskie. Sztuka ile to pana jest? To zamojskie? Na razie właściciela nie ma. Sztuka po ile u pana? Te szaliki?
Dwie dychy, trzy dychy.
Aha.
Aby klient był.
No tak. Loczki mamy. Taki ładny wiedeński jest.
To niech sobie tu zaleciał urwa.
Te dresze.
Pójdź, ja go chuja znam dobrze.
Sztuka ile to pańskie są te? Te gołąbki pocztowe, te kap- yy, perukarze.
Zaraz przyjdzie właściciel.
Aha.
Bo ja nie chcę za niego, on tam cztery dychy i ile to.
Aha.
Jak on tam sobie ceni, a on w ręce nie da wziąć, bo to jest, żeby...
Ładne kolorowe pocztowe. Sztuka po ile u pana zamojskie? Te czubate na przykład.
To sto pięćdziesiąt.
A te gładkie?
Plus trzydzieści.
Aha. Tutaj pocztowe po pięć złotych wyprzedaż. To wszystkie po pięć złotych białe też?
Nie.
Tylko te dolne?
Dół po pięć, góra po dychu.
Aha. A to też pańskie? Te zamojskie? Czy już nie? Aha. Te zamojskie. To wszystkie z obrączkami te pocztowe? Aha. I wszystkie polskie, czy jakieś jeszcze zagra z zagraniczne?
Polskie, polskie.
Polskie, polskie. Aha.
Facet, który należał do związku, likwiduje gołębie i oddał mi.
Aha, rozumiem. Dobra, dziękuję. Sztuka ile pawiki? Sztuka?
Yy, Pawiki różnie od dwudziestu pięciu, czterdziestu, trzy i pół dychy za tamte.
Mhm.
Sztuka po ile to zamojskie u pana? Sztuka ile u zamojskie to u pana?
To zależy czterdzieści, pięćdziesiąt, stuwa.
No. Zobaczę. Ładne, ładne. Dobra, dziękuję. Paliki. Sztuka zamojskie o ile u pana?
Po trzydzieści.
Ładne. Z obrączkami wszystkie czy nie?
Słucham?
Z obrączkami wszystkie czy tylko niektóre?
To znaczy się skówki mają pozakładane, są i obrączki.
Aha.
Niektóre młode to mają ten i ten chyba ma obrączki, bo zakładałem.
Mhm.
A niektóre to, co były tego, to nie mają. No nie wszystkie mają, ale coś tam trochę.
Ja tutaj, koledzy, kończę już moją relację, taka krótka. I chciałem was y, poinformować, że jutro y, kolega Ściana Wschodnia będzie w Markuszowie. Dzisiaj niestety nie dał rady, musiałem go zastąpić. Zresztą taka brzydka pogoda, to komu by się chciało wstawać. A, kupiłem sobie też jasną taką pasiatą, później wam pokażę, jak już na działkę dojadę. I tak to wygląda, no cały czas pada. Nowych klatek nie przybywa, ludzie uciekają. I tak to wygląda, dobra. To by było na tyle, trzymajcie się, cześć. I zaraz będzie jeszcze druga część, jak będę na działce u gołębi, to wam pokażę tego pasiaka, co kupiłem. Także do zaraz. Witajcie koledzy ponownie, wróciłem już, właśnie jestem na działce. W takiej małej klatce będę dzisiaj prezentować tego gołąbka, bo w tamtej dużej siedzą ta, te pocztówki dwie. Także tak, taka właśnie jasna. Naprawdę ładna. Aż się dziwię troszeczkę, dlaczego gość chciał tylko dwadzieścia ziko za nią. Albo nielotna, albo nie wiem, co z nią jest nie tak. Strasznie dzika, jak widzicie. Z dwudziestego pierwszego roku obrączkę ma. Podobno samiczka, no. Sam pokażę. Dajcie, bo się rzuca strasznie ten dzikus. Zaraz, bo... No, spokój. Nie wiem, będzie to widać może, o. dwudziesty pierwszy rok. Ładna głowa. Ja kurczę, chyba nawet wystawowy jasny wam powiem to jest. Ale może będzie latać. Dobra. Taki właśnie gołąbek piękny. Zaraz wam pokażę. Z aktualności z hodowli. Strasznie ten deszcz pada cały czas. Błoto już mi się tutaj narobiło. I tak to właśnie wygląda wszystko. Pogoda normalnie cudowna. <laughs> No tutaj jest ta parka pocztówek w tej klatce. Dałem im miseczkę tutaj, żeby się jakoś parowały. No i nie wiem, no. Chyba to jest w parze, no. Nie zależy mi na tej białej, tej. Co to stałem, niedługo je wypuszczę, normalnie niech lecą. Ten, ten samczyk to zostanie, ale ona to nie wiem, ta niemiecka, co mi sąsiad przyniósł. Zobaczymy, co będzie. No, zaraz wam jeszcze pokażę, co kupiłem na targu.
Ale to najpierw pokażemy gołąbki. Wczoraj właśnie wstawiłem posta, że wrócił ten kok z lotu dziewięć kilometrów. A ten o się paruje z tą zamojską, nie wiem co to jest. A ta, co kupowałem ostatnio, jasna, to to mnie gościu szukał, jak to w sumie prawie zawsze na tym targu, bo to jest samczyk, zaczął gruchać do wszystkich. I tak to właśnie wygląda, no kurde. Powiem wam, na tym targu to można się naciąć nieźle. Tutaj chyba w ogóle już zniosły jajeczko zamojskie. Znaczy jajko jedno. Nie, nie ma jeszcze, ale widziałem, siedziała samiczka. To powinno być niedługo. Właśnie mam taki problem z tymi yy, jasnymi, żeby sparować to. Więc kupiłem jeszcze jedną, wpuszczę tutaj za tydzień, jakoś zobaczymy, czy zdrowa. No i zobaczymy, co to będzie. Może się sparuje z jakimś jasnym, bo to kurczę naprawdę ciężko. Jasne, tak ciężko mi parować idzie, że nie wiem. Tu parkę widynów widzicie ładnie. Grucha samczysko. Sparowały się szybciutko one. <laughs> A jasnych nie mogę za cholerę sparować. Tutaj właśnie siedzi samiczka. To kupiłem taka ta sercata o tu, tutaj samczyk jasny. I ni cholery nie chcą się sparować. Tutaj właśnie samczyk niestety, co okazał samiec, o to. Tam widzicie już na zamojskie na jajeczka się szykują. Tutaj nie wiem, czego te dwie poczto dwa pocztowe zeszły z młodych. Pokażę te młódki. O, takie są już. Jeden słabszy jest, stra strasznie słabszy. No zobaczymy, może coś z niego będzie. No. Dobra, niedługo zawijam też na chatę, bo to kurczę, nie ma dzisiaj co siedzieć, zobaczcie. Nie wiem, czy to widać, ale zaciągnęło się to deszczysko i będzie padać. Dobra, zaraz wam jeszcze pokażę, co kupiłem na targu. Mało ludzi dzisiaj. Fajnie, że mi się udało tą jasną dorwać za dwie dyszki. Podoba mi się ona, fajna jest. Pasiata. Z obrączką. O, jeszcze raz wam pokażę. W takiej małej klatce na razie jest. I tak, kupiłem... No i trochę się pokleiło tutaj, bo w plecaku ją wiozłem. No, wispłomień kupiłem. Wiecie, co to witaminki takie dla gołąbków. Yy, no i jeszcze czekajcie, gdzie ja to mam. Tutaj w kieszeni mam. Kupiłem takie proszek, ale nie będę pokazywać, <laughs> bo to wygląda jak... No nie powiem co. <laughs> Biały proszek taki. Na odrobaczanie dla gołębi. I tak to wygląda. Dobra, krótki odcinek, kończę, bo leje deszcz. No to dobra, trzymajcie się koledzy, do następnego odcinka, cześć.